Dzień dobry. W szóstym odcinku z cyklu Nauka w czasach zarazy uzyskamy wodę życia. Oskoła, czyli woda brzozowa, znana była, ceniona i wykorzystywana przez ludy słowiańskie od zarania dziejów. Oczywiście nie o taką wodę brzozową chodzi.
Wodę brzozową można prosić?
Woda po goleniu o takiej nazwie wykorzystywana była w dawnych, trudnych czasach w sposób zupełnie różny od pierwotnego przeznaczenia. Starsi z nas, na przykład moi rówieśnicy, pamiętający, nie lubię tego słowa, ale tutaj akurat świetnie ono pasuje, magię godziny 13, doskonale wiedzą, o czym mówię.
Dziękuję bardzo, proszę.
Oprócz brzozy będziemy potrzebować wiertarki, wiertła o średnicy mniej więcej 10 mm i dopasowanej do tej średnicy plastikowej rurki, kawałka drutu, młotka i oczywiście butelki do zbierania soku. Zanim pójdziemy w teren w poszukiwaniu odpowiedniej brzozy, pamiętajmy o dwóch rzeczach. Po pierwsze, zasady zachowania się podczas epidemii. Po drugie, pamiętajmy, że każda brzoza posiada swojego właściciela, z którym wypadałoby skonsultować chęć skorzystania z dobrodziejstw tego drzewa. No chyba, że jest to nasza własna brzoza. Wybacz, stara. No to popracujmy. Wybieramy odpowiednie miejsce i musimy nawiercić otwór o głębokości około 4 do 5 cm. Otwór musi być lekko skośnie wiercony. Robimy to ostrożnie. Widzimy, że zaczyna kapać sok. Teraz wbijamy przygotowaną rurkę.
Rurka powinna być idealnie dopasowana do średnicy otworu. Teraz za pomocą drutu musimy przymocować butelkę do pnia. Napełnienie takiej 1,5-litrowej butelki będzie trwało od kilku do kilkunastu godzin. Myślę, że jutro rano butelka będzie pełna. Najlepszą porą do pozyskiwania soku brzozowego jest końcówka marca. Koniecznie przed rozwojem liści. Idealny czas to taki, gdy dni są jeszcze chłodne, a noce zimne, ale bez mrozu. I pamiętajmy, sezon mamy krótki. Tak więc spieszmy się, bo wkrótce rozpocznie się wegetacja, ruszy wzrost liści i wówczas musimy zaprzestać pozyskiwania oskoły. Po pierwsze, traci ona swoje właściwości, po drugie, nie powinniśmy w tym czasie nadwyrężać drzewa. Musimy pamiętać, że oskoła to produkt bardzo nietrwały. Mamy 3 dni na skorzystanie z jej dobrodziejstw, o ile będziemy ją trzymać w chłodzie w lodówce. W przeciwnym razie bardzo szybko skiśnie. Również na drzewie nie powinna wisieć dłużej niż 24 godziny, szczególnie jeśli wisi w słońcu, a dni są ciepłe. Rzecz jasna, jak każdego produktu o właściwościach leczniczych, nie powinniśmy nadużywać. Najlepiej wypić 2 szklanki takiej oskoły dziennie, na przykład rano i pod wieczór. No i co zrobić z tym otworem w pniu, gdy już skończymy pozyskiwanie soku? Najlepiej wyciągnąć rurkę i zakleić otwór na przykład gęstą gliną. Gdy tak stoję z tą wiertarką, na pewno niejednemu przychodzi do głowy pytanie, czy wiercenie otworu w drzewie mu nie szkodzi. No, zawsze to jest ingerencja w tkanki tego drzewa. Należy jednak pamiętać, że wszelkie zabiegi pielęgnacyjne, takie jak obcinanie gałęzi, formowanie żywopłotów, krzewów, już nie wspomnę o takim tworze jak bonsai, gdy się przycina, drutuje, nagina i w jakiś świnny sposób torturuje to drzewko. Więc ten jeden mały otwór w stosunku do tych wszystkich zabiegów jest naprawdę niewielkim złem. Jeśli brzoza tylko jest wyrośnięta, odpowiednio stara, duża, gruba, to na pewno ten otwór oczywiście nie zaszkodzi. Oczywiście, jeżeli gdzieś tam na klombie w mieście rośnie brzuska i wszyscy rzucą się na nią z wiertarkami, to nie jest to dobry pomysł. No, doprowadzi to do jej zagłady nawet. Natomiast jeżeli mamy zwykłą leśną brzozę, a tutaj w naszych okolicach na przykład bardzo dużo brzus rośnie na dawnych polach, na ugorach. Pamiętajmy, te wszystkie brzozy wcześniej czy później trafią pod topór, więc no, za bardzo się tym nie martwmy, że ten otwór w pniu takiej brzozy wywiercimy. Sam jestem wielbicielem drzew, posadziłem ich dziesiątki tysięcy. Tą brzozę również. Mam nadzieję, że wybaczy mi to i na drugi rok być może znowu nie odmówi mi paru kropel tego życiodajnego płynu. Zresztą mam tutaj więcej brzus do wyboru. No to zbieramy swoje narzędzia. Na dzisiaj koniec. Spotkamy się jutro w tym samym miejscu z samego rana i zobaczymy, jaki będzie efekt naszej dzisiejszej pracy. Postaraj się. Minęło 15 godzin. Mamy piękny, słoneczny poranek. Pora sprawdzić, jak spisała się nasza brzoza. Wspaniale! Spisałaś się doskonale. Butelka jest pełna. Proszę zauważyć, sok brzozowy, gdy jest świeży, jest krystalicznie czysty. Butelkę mamy pełną. Teraz pora ją podmienić. Na tej brzozie umocuję jeszcze jedną butelkę i dam temu drzewu jutro już spokój, aby go nadmiernie nie eksploatować. No to spróbujmy tego specyfiku. Woda brzozowa ma charakterystyczny, lekko słodkawy, o takiej nucie drzewnej jakby smak. Bardzo delikatny. Może się spodobać nawet wytrawnym smakoszom. Wspaniały o poranku. Sok ściekał przez całą noc. Bardzo świeży. Oskoła słusznie może nosić miano wody życia. Jej działanie prozdrowotne było uznawane bardzo dawno temu, a dziś potwierdzone przez medycynę. Zawiera bardzo dużo rozmaitych cennych składników, jak na przykład witaminy B czy C, kwasy organiczne, jak cytrynowy, jabłkowy, mnóstwo mikroelementów, takich jak wapń, potas, magnez, sód, żelazo, fosfor, również aminokwasy i peptydy. I co najważniejsze, działa bakteriobójczo i antywirusowo. Odpowiedzmy sobie jeszcze na dwa pytania. Po pierwsze, jak to się dzieje, że woda dostaje się z korzeni poprzez pień coraz wyżej i wyżej do gałęzi najwyższych partii drzewa. Wyobraźmy sobie, że jest lato. Korona drzewa pokryta jest liśćmi, woda intensywnie paruje, nazywa się to transpiracją. Transpiracja powoduje to, że na miejscu tego ubytku wody powstaje podciśnienie i to podciśnienie zasysa wodę z gruntu. No jest to stosunkowo łatwo zrozumiałe. Natomiast teraz nie ma na razie pozornie żadnych oznak wegetacji w takim drzewie i woda jednak się podnosi, co żeśmy udowodnili, zbierając ten sok brzozowy. Jest to spowodowane tak zwanym parciem korzeniowym. To zjawisko najbardziej widać właśnie wczesną wiosną, jeżeli ktoś wtedy na przykład utnie drzewo, wytnie drzewo. Są jeszcze czasami mrozy. Widać taką charakterystyczną bułę lodową na pniu. Taka buła lodowa narasta i zamarza pod wpływem tego ciśnienia właśnie parcia korzeniowego. Jeżeli nie ma mrozu, no to po prostu pień jest cały czas mokry i tworzy się nawet kałuża wokół pnia. No i pytanie drugie, które przychodzi nam zawsze do głowy, gdy patrzymy na to piękne drzewo, bardzo łatwo rozpoznawalne. No właśnie, dlaczego brzoza jest biała? Domyślamy się, że ta biel musi pochodzić od jakiegoś związku chemicznego zawartego w korze. Jest to betulina, czyli trójterpen lupanowy o wzorze C30H50O2. Jest to związek pierścieniowy, ale nic nam to nie mówi. Pytanie <laughs> brzmi, dlaczego on tam jest? Po co ta brzoza jest biała? Musi to mieć jakiś cel. Żeby to zrozumieć, wybierzmy się kiedyś wczesną wiosną do lasu, gdy leży jeszcze śnieg i zobaczcie, że dookoła pnia widzimy taką wytopioną misę pozbawioną śniegu. Dlaczego? Ponieważ pień, nagrzewając się do słońca, powoduje promieniowanie ciepła i obtapianie tego śniegu. Wyobraźmy sobie, że teraz po tych ciepłych dniach nastąpi gwałtowne ochłodzenie i teraz te soki, które obudziły się i krążą w drzewie, w razie zamarznięcia mogą poważnie uszkodzić strukturę i tkanki tego drzewa. Światło białe, które widzimy, złożone jest z barw składowych, które możemy zaobserwować na przykład w czasie tęczy. Jeżeli biały krążek pomalujemy w barwy tęczy, idealnie przestrzegając proporcji kolorów, a następnie wprawimy ten krążek w szybki ruch wirowy, okaże się, że kolory znikną. Krążek stanie się biały, ewentualnie szary, jeżeli użyte kolory były zbyt ciemne. Jeżeli obiekt jest czarny i zostanie oświetlony światłem słonecznym, wówczas jego powierzchnia pochłonie wszystkie składowe barwy tego światła. Dlatego właśnie ten obiekt postrzegamy jako czarny, bo nie emituje światła w żadnym kolorze. Całe światło zostało pochłonięte. Jednak energia musi zostać zachowana. Pochłonięte promieniowanie świetlne zamienia się w ciepło. Dlatego też czarne obiekty łatwo i szybko nagrzewają się do słońca. Jeżeli obiekt jest biały, jego powierzchnia odbija wszystkie składowe barwy promieniowania świetlnego, a wszystkie te składowe barwy nasze oko postrzega jako biel. Skoro promieniowanie zostało w całości odbite, biała powierzchnia nie nagrzewa się do słońca. Pamiętam z czasów, gdy dużo jeździło się pociągiem z kolegami, siedzieliśmy gdzieś tam na peronie, wczesna wiosna, czekamy na pociąg do słoneczka. Oczywiście marzniemy, bo jest zimno, ale kto z nas miał czarne, a jeszcze sztruksowe spodnie, czyli takie matowe, które pochłaniają, bo czarny matowy kolor pochłania promienie słoneczne, następuje zamiana na ciepło tego promieniowania słonecznego. Wtedy był zadowolony, bo jego czarne spodnie go grzały, natomiast kto miał spodnie jasne i na przykład gładkie, to tak łatwo no, niestety te spodnie się nie nagrzewały i nie było mu tak mile ciepło. Tak właśnie jest w przypadku brzozy. Biały kolor odbija promienie słoneczne, te zdradliwe, wczesnowiosenne promienie, które powodują to przedwczesne nagrzewanie się pnia drzewa. I teraz, jeżeli następuje gwałtowne ochłodzenie, to właśnie te białe brzozy najlepiej znoszą tego typu zjawisko. Właśnie dlatego brzoza świetnie radzi sobie w klimacie, który jest tak bardzo zmienny jak nasz. Pamiętamy, nasz klimat to klimat umiarkowany Charakteryzujący się tym, że zimy mamy, przynajmniej teoretycznie, ostatnio tego nie widać, zimy mamy śnieżne i mroźne, lata mamy bardzo gorące. Co to oznacza? No, największy upał to około 40 stopni, z kolei najniższe temperatury notowane oficjalnie zimą to minus 40 stopni, razem daje to amplitudę 80 stopni, ale wyobraźmy sobie, że gdzieś tam w głębi Azji, na Syberii, ta amplituda temperatur sięga, nawet przekracza 100 stopni Celsjusza. No to już tyle na dziś. Zawsze, ale szczególnie teraz powinniśmy robić wszystko, aby wzmacniać swoją odporność. Sok brzozowy, czyli oskoła, z pewnością nam w tym pomoże.